To jest opowieść o tym, jak zadziwiająca okazała się wewnętrzna budowa jądra atomowego.
Opowieść o tym, jak niezwykłą przygodą jest poznawanie tajemnic przyrody.
I jak te badania mikroświata pozwoliły nam zrozumieć życie gwiazd. Uff! A więc to tak wygląda dno Doliny Stabilności. To nie dolina, to raczej wąwóz o stromych ścianach.
Tu, na samym dnie wąwozu, mamy jądra stabilne, obecne na co dzień w przyrodzie. To te czerwone. Natomiast strome ściany wąwozu stanowią jądra niestabilne. Te leżące po tej stronie doliny mają więcej neutronów niż to konieczne do ich stabilności. A te po tej stronie mają ich z kolei za mało.
Czy to znaczy, że na co dzień w przyrodzie istnieją tylko jądra stabilne, a te niestabilne, nawet jak powstaną, to tylko na chwilę, po czym przemienią się w te stabilne?
Niektóre jądra niestabilne są obecne w przyrodzie wokół. Przecież Maria Skłodowska-Curie odkryła niestabilny pierwiastek rad w naturalnej blendzie uranowej. Bo co prawda najcięższe pierwiastki zawsze są nietrwałe, ale rozpadają się wolno, czasem miliardy lat.
Zatem od czasu, gdy powstały, czyli co najmniej od początku powstania Ziemi, nie zdążyły się jeszcze całkowicie rozpaść. Teraz rozumiem, dlaczego nawet w polskich Tatrach znaleziono promieniotwórczy uran. Dobra, powiedziałaś już kilka razy, że niestabilne jądra przemieniają się w inne. Jak to możliwe?
Nie myśl o niestabilnym jądrze atomowym jako grzecznej grupce protonów i neutronów.
Tam dzieją się naprawdę dziwne rzeczy. Niestabilne jądro może zmienić się w inne, czyli rozpaść, na trzy sposoby. Pierwszy to rozszczepienie. Jądra bardzo ciężkie, czyli mające w sobie wiele protonów i neutronów, są dość słabo związane, więc mogą po prostu samorzutnie podzielić się na dwa mniejsze fragmenty.
Czyli tak jakby wielka, dojrzała malina rozpadła nam się w rękach na dwie niekoniecznie równe części.
Niestabilne jądra, które tak się rozszczepiają, możesz zobaczyć na naszej tablicy nuklidów w odległym regionie na końcu.
Rozumiem, że jak się takie jądro rozpadnie na dwie mniejsze części, to będą one jądrami ze środkowej części doliny.
Drugi możliwy sposób rozpadu jąder niestabilnych to sytuacja, gdy jądro wyrzuca z siebie grupę dwóch protonów i dwóch neutronów. Nazywamy to emisją cząstki alfa, czyli jądra helu 4.
Dlaczego wysłanie właśnie takiego jądra helu 4?
Taka grupa dwóch protonów i dwóch neutronów jest bardzo mocno związana, dużo mocniej niż sąsiednie nuklidy. Pokazałam Ci, jak duża jest energia wiązania tego jądra helu 4.
Podsumowując, i w przypadku rozszczepienia, i w przypadku emisji cząstki alfa, rozpad polega na wydzieleniu jakiejś części jądra i pozbyciu się jej przez wyrzucenie na zewnątrz jądra. To mogę sobie wyobrazić.
Bywają jednak dziwniejsze przemiany. Oto na przykład w niestabilnym jądrze, które ma stosunkowo za dużo neutronów, jakiś neutron może zmienić zdanie i stać się protonem.
Jak rosół może zmienić się w zupę pomidorową?
A czy kura może się zmienić w rosół?
No, to już prędzej.
Może słyszałeś, że ani proton, ani neutron nie są cząstkami elementarnymi.
Oznacza to, że każde z nich z czegoś tam się składa. Protony i neutrony składają się z trzech elementarnych kwarków. Konkretnie tak zwanych kwarków górnych i dolnych. Proton składa się z dwóch kwarków górnych i jednego dolnego, natomiast neutron z jednego górnego i dwóch dolnych.
A teraz uważaj. Może się zdarzyć taka zdumiewająca sytuacja, że jeden z tych trzech składowych kwarków zmieni swój typ z górnego na dolny lub odwrotnie.
Nie żartuj, nie żartuj.
Serio, jeśli w neutronie jeden jego kwark dolny zmieni się w kwark górny, to ten neutron stanie się protonem.
Tak sam z siebie?
Za takie przemiany odpowiada specjalny typ oddziaływań, tak zwane oddziaływanie jądrowe słabe.
Rozumiem, że to kolejny, nieznany przeciętnym ludziom typ oddziaływań. Przedtem było to oddziaływanie silne, które trzyma nukleony w kupie, przepraszam, w jądrze, a teraz oddziaływanie słabe, które jak magik potrafi zmienić protony w neutrony lub odwrotnie.
Oto przykład. Spójrz na jądra leżące z tej strony ścieżki stabilności. Mają one stosunkowo za dużo neutronów. Takie jądra mogą zdecydować, by przemienić jakiś swój neutron w proton. Nazywamy to rozpadem beta.
Jak można tak bezkarnie zamienić swój neutron w proton?
Tak całkiem bezkarnie to nie jest. Przy takiej przemianie lecą też wióry. Wysyłany jest wtedy elektron i tak zwane neutrino elektronowe.
Elektron i, co powiedziałaś? Neutrino?
To taka niezwykle lekka cząstka elementarna. Pogadamy o niej kiedyś przy innej okazji. Elektron, jak wiesz, ma ładunek ujemny, dlatego taki rozpad jądra nazywamy rozpadem beta minus.
No dobrze, nastąpiła ta przemiana, ten rozpad. Od tej pory to jądro nie jest już tym samym jądrem. Co prawda liczba nukleonów się nie zmieniła, ale teraz ma ono o jeden neutron mniej, a o jeden proton więcej. Stało się więc jądrem następnego pierwiastka. Spójrzmy tam. Jeśli było to jądro manganu, to na skutek tego rozpadu beta minus stało się jądrem żelaza 60, czyli przemieniło się w jądro leżące nieco bliżej ścieżki stabilności.
Tak. A teraz spójrz na jądra leżące z tamtej strony ścieżki stabilności.
Czyli te, które mają stosunkowo za mało neutronów.
U nich może nastąpić odwrotna przemiana.
Czyli jądro mające za mało neutronów może zdecydować, by przemienić jeden swój proton w neutron, bo ma ich za mało.
Gdy proton staje się neutronem, przy okazji emituje też dwie cząstki elementarne, pozyton i neutrino elektronowe. Taki rozpad jądra nazywamy więc rozpadem beta plus. Plus, bo pozyton ma ładunek dodatni.
Skoro w jądrze jeden proton zmienił się w neutron, to na skutek tego rozpadu beta plus stało się ono jądrem innego pierwiastka. Czyli na przykład jądro niklu 55 stało się jądrem kobaltu 55.
I przy tej przemianie jakby stoczyło się kawałek w dół bliżej nas, bliżej ścieżki stabilności.
Niezwykłe to miejsce.
Tak, my fizycy jądrowi prowadzimy badania właśnie na zboczach tej niezwykłej doliny.
To znaczy, co konkretnie badacie?
Badamy, jak zbudowane są jądra atomowe.
A to nie wiadomo? Myślałem, że to zespół protonów i neutronów.
Mówiłam przedtem, że jądro w pewnym sensie przypomina kroplę cieczy. Jak się przyjrzeć jeszcze bliżej, to okazuje się, że to jeszcze bardziej niezwykły twór.
Przyjrzeć się. Jak się można przyjrzeć jądru? Da się to zobaczyć pod mikroskopem?
No nie. Pod mikroskopem można zobaczyć najwyżej coś, co ma około 1 milionową część metra. Tymczasem jądro atomowe jest jeszcze 10 milionów razy mniejsze.
Skoro nie można zobaczyć, to jak można to badać?
Żeby badać, niekoniecznie trzeba zobaczyć. W trakcie wizyty u lekarza, lekarz czasem opukuje Ci klatkę piersiową. Słuchając dźwięku, który wydobywa się z płuc, może wnioskować o ich stanie. Podobnie w naszych badaniach. Pobudzamy milczące jądra atomowe, aby wysłały do nas jakiś sygnał.
Jądro wyśle nam sygnał?
Tak, pobudzone jądro odpowiada, wysyłając nam porcję promieniowania elektromagnetycznego, czyli foton.
Skoro foton, to możemy go zobaczyć.
Nie wszystkie fotony da się zobaczyć. Nasze oko widzi tylko wąski zakres fotonów. Na przykład fotonów o energiach tak niskich jak fale radiowe nie da się zobaczyć.
Racja. Bardzo wysokich energii też się nie da. Oko nie widzi promieni rentgena.
A te fotony emitowane z jądra mają energię jeszcze wyższą. Nazywamy je promieniowaniem gamma.
No tak, gołym okiem się tego nie zobaczy. Chociaż temperatury 36 też nie widać oczami, a można ją zmierzyć. Do tego mamy urządzenie pomiarowe zwane termometrem.
Podobnie w fizyce jądrowej. Mamy takie urządzenia pomiarowe, które potrafią wykryć foton i zmierzyć jego energię.
Energię fotonu światła widzialnego postrzegamy jako jego kolor.
Światło ma wiele kolorów.
Tęcza na niebie powstaje, gdy krople deszczu rozszczepiają białe światło słoneczne na wszystkie kolory składowe.
Ten rezultat, tę tęczę nazywamy widmem światła białego. Widmo to po łacinie spektrum, stąd nazwa metody badań spektroskopia.
W naszym przypadku badamy fotony wydobywające się z jądra atomowego, dlatego ta dziedzina nazywa się spektroskopią jądrową. Na czym polegają te badania?
Zasady już znasz. Trzeba pobudzić jądro, uderzając w nie czymś, a potem obserwować, co ono wysyła.
Pobudzić. No przecież nie mogę uderzyć w nie młotkiem.
Młotek jest tak duży, że nie miałbyś pewności, w co naprawdę trafiłeś. Robimy to sprytniej. Uderzamy innym jądrem. Najpierw takie jądro pocisk musimy rozpędzić.
Do tego istnieją specjalne urządzenia zwane przyspieszaczami, czyli akceleratorami. Jednym z takich jest na przykład cyklotron.
Wylatujący z przyspieszacza pocisk kierujemy w jądro, które chcemy badać.
Jądro jest tak małe, że niełatwo będzie trafić.
To też przygotowujemy coś w rodzaju pastylki zbudowanej z wielu jąder wybranego izotopu. Niech to będzie na przykład izotop cyny 112. Tę pastylkę nazywamy tarczą, bo w nią ma uderzać jądro pocisk.
O, nadlatuje z cyklotronu jądro pocisk. Nie trafiliśmy. Pocisk przeleciał tuż obok.
Postaw dłoń w taki sposób. Czujesz dotyk?
No tak.
A to wcale nie znaczy, że czujesz, że atomy mojego palca dotykają atomów twojej dłoni. To tylko siły odpychające wytwarzane przez moje atomy zadziałały na twoje atomy. Odczułeś to oddziaływanie, mimo że atomy nie zderzyły się z twoimi. Podobnie w przypadku naszego pocisku i tarczy. Atom pocisku nie musiał uderzyć w jądro tarczy, a i tak przekazał mu energię.
Widziałaś? Widziałaś? Wyleciały jakieś kwanty promieniowania.
Poczekajmy na następny pocisk. Zatrzymajmy teraz tę sytuację.
Jądro pocisk zbliżyło się do tarczy.
Od energii przekazanej przez pocisk nasze jądro tarczy przeszło w energetyczny stan wzbudzony. Symbolizuje to ta łuna wokół tarczy.
Pocisk skręcił, ale poleciał dalej. Natomiast jądro tarczy nadal trwa w stanie wzbudzonym.
O, teraz jądro oddało część tej energii, wysyłając foton, czyli kwant promieniowania gamma.
Foton odleciał, ale jądro nadal jest wzbudzone. Tylko ta łuna jest teraz jakby trochę słabsza.
Teraz jądro wyemitowało drugi foton.
Nadal jednak jest w stanie wzbudzonym, więc chyba możemy oczekiwać jeszcze czegoś. O, trzeci foton! To już chyba koniec, bo łuna znikła.
Jądro wróciło do swojego pierwotnego stanu podstawowego. Jakie obserwacje?
Wzbudzone jądro oddawało tę energię wzbudzenia etapami, wysyłając kolejno kwanty promieniowania. Poleciały w różnych kierunkach. Zauważyłem, że miały różne kolory, ale bardzo szybko znikły. Mówiłaś, że można się na nie zaczaić, wstawiając tu jakieś czujniki wrażliwe na kwanty promieniowania.
Tak, te czujniki nazywamy detektorami. Jeśli chcemy zarejestrować kwanty lecące w różnych kierunkach, to powinniśmy tymi detektorami całkowicie otoczyć miejsce reakcji.
Rozumiem, że detektor wykrywa kwant gamma, a jego zmierzoną energię zamienia na impuls elektryczny.
Im wyższa energia kwantu, tym wyższa wysokość impulsu. Następnie układy elektroniczne dołączone do detektora zamieniają ten impuls na daną liczbową.
Lubię myśleć o energii kwantu jak o jego kolorze. Tak więc kolor kwantu zamieniliśmy na liczbę. Skoro mamy liczbę, to możemy to wysłać do komputera.
A jeszcze dokładniej mamy trzy liczby, bo zarejestrowaliśmy trzy kwanty. Te trzy liczby opisujące tę konkretną naszą reakcję nazywamy zdarzeniem. W komputerze będziemy gromadzić te informacje w takiej tabeli zwanej widmem.
Jak rozumiem, jest to jakby wiele przegródek. W każdej będziemy zliczać, ile wykryliśmy kwantów o danej energii, czyli o danym kolorze. No dobrze, jesteśmy przygotowani.
Wróćmy do pomiaru. Będziemy powtarzać naszą reakcję i od razu notować wyniki.
To było zdarzenie, w którym zarejestrowaliśmy trzy fotony. Czerwony, żółty, a potem fioletowy. O, teraz była emisja tylko dwóch fotonów. Żółtego, a potem fioletowego. A teraz tylko jednego, fioletowego.
Mierzymy dalej. Zdarzenia się powtarzają, ale jak mówią fizycy, musimy nabrać statystyki.
Tak, wiem. Im dłużej trwa pomiar, tym mniejsza szansa błędów pomiarowych.
Oto jak wygląda nasza tabela po wielu zderzeniach. Jest to zmierzone przez nas widmo wzbudzenia jądra cyny 112.
Na tym widmie widzimy, że najczęściej były przypadki, gdy kwant gamma był koloru fioletowego, nieco rzadsze, gdy żółtego, a najrzadsze, gdy czerwonego. Wygląda to, jakby czasem jądro wzbudzało się do niskiej energii, czasem większej, a czasem znacznie większej. Ciekawe dlaczego.
Powodów może być wiele. Zauważ, że jeśli konkretne jądro pocisk przeleciało nieco dalej od jądra tarczy, to jego energia wzbudzenia była mała, więc jądru wystarczyło jej ledwo na jeden jedyny kwant gamma.
No tak, jeśli jądro pocisk przeleciało bardzo blisko jądra tarczy, to przekazało mu większą energię. Aby się jej pozbyć, jądro stać było na emisję kilku kwantów.
Po ich emisji jądro wróciło do stanu podstawowego.
Co ciekawe, te kwanty nie były wysyłane równocześnie. Jeśli było ich trzy, to były zawsze w tej samej kolejności. Wygląda to tak, jakby wzbudzone jądro oddawało energię etapami w ściśle określony sposób.
Masz rację. To pozwala nam zbudować taki oto schemat wzbudzenia naszego jądra. To, co nazwałeś obrazowo kolorami, to zmierzone przez detektory energie danych kwantów promieniowania.
Ten schemat mówi nam więc, że jądro cyny 112 wzbudzone do wyższej energii, aby wrócić do stanu podstawowego, czyli jakby ostygnąć, wysyła kaskadę takich trzech konkretnych kwantów gamma. Zastanawiające, prawda?
Po raz kolejny widzisz, że nasze wyobrażenie jądra atomowego jako grzecznej grupki protonów i neutronów jest zbyt proste.
Wyobrażenie sobie go jako kropli także nie tłumaczy tej sytuacji.
Zauważ, że mamy tu dodanie do jądra pewnej energii i po chwili oddanie przez jądro tej energii w postaci wypromieniowania fotonów. Czy nie przypomina Ci czegoś to na temat budowy atomu?
No jasne. Pamiętam ze szkoły, że atom ma orbity, na których znajdują się elektrony. Gdy wzbudzimy atom, to elektrony przeskakują na wyższe orbity. Potem, spadając z powrotem na dolne orbity, oddają tę energię. Każdy przeskok na niższą orbitę łączy się z emisją kwantu o charakterystycznej energii, czyli długości fali.
Na podobnej zasadzie może się odbywać wzbudzenie jądra atomowego. Takie wyobrażenie jądra nazywamy modelem powłokowym. Mówi ono, że i jądro ma w środku swoje orbity zwane powłokami, osobne dla protonów i osobne dla neutronów.
Czyli wzbudzenie jądra polega na tym, że niektóre nukleony przeskakują na wyższe powłoki. Gdy nukleony wracają na powłoki podstawowe, jądro oddaje energię, emitując kwanty gamma. Te kwanty, które właśnie obserwowaliśmy.
Nasz schemat wzbudzenia jądra miał jedną prostą kaskadę trzech kwantów gamma. Zobacz bardziej rozbudowany schemat poziomów. To opracowany w naszym laboratorium schemat rozpadu izotopu gadolinu 147.
Ojej, to naprawdę <laughs> wodospad. Jak widzę, tutaj kaskada często przebiega wielotorowo.
Odkrycie i opracowanie takiego schematu dla danego jądra to są czasem lata pracy, ale zbliża to nas do wiedzy, jak naprawdę zbudowane jest dane jądro atomowe.
No dobrze, zobaczyliśmy, jak badać jądra, które mamy w przyrodzie. Ale przecież na zboczach naszej Doliny Stabilności jest wiele jąder niestabilnych, których w przyrodzie na co dzień nie ma. Jak badać takie jądra?
Wytwarzamy je sobie. Po prostu zderzamy jakieś dwa stabilne jądra, ale tak, żeby połączyły się jak dwie krople cieczy.
Czyli żeby protony i neutrony pocisku wniknęły do jądra tarczy.
W rezultacie wytworzymy nowe jądro, złożone z sumy tych wszystkich protonów i neutronów.
Właśnie to jądro, które chcemy badać.
Zwykle jeszcze nie to, bo tak powstałe jądro jest bardzo wzbudzone. Energia tego wzbudzenia jest dużo większa od energii wiązania nukleonów.
Więc jądro stać nawet na wyrzucenie z siebie jakichś protonów lub neutronów, przez to niestety staje się innym jądrem, innym nuklidem.
Ale braliśmy to pod uwagę i dzięki tej emisji otrzymujemy jądro, które chcemy badać. Jest ono nadal wzbudzone, ale już nie aż tak, żeby móc emitować cząstki. Zobaczmy przykład takiej reakcji.
Z cyklotronu nadlatuje rozpędzone jądro pocisk. To jądro wapnia 48.
Następuje zderzenie z tarczą Palladu 108.
O, tworzy się jądro złożone. Z sumowania wynika, że musi być to jądro dysprozu 156.
Jeśli nie było to centralne zderzenie, nasze jądro złożone może uzyskać energię w postaci ruchu obrotowego. Taki ruch obrotowy sprawi, że jądro przybierze zdeformowany kształt.
To coś jakby kształt wirującego cygara.
Najpierw jądro oddaje energię wzbudzenia, kolejno emitując cząstki. W tym przypadku 4 neutrony.
Za każdą taką emisją staje się jądrem innego izotopu.
Gdy jądro wyemitowało tyle cząstek, na ile było go stać energetycznie, odtąd wysyłać będzie już tylko kwanty gamma. Jądro jest nadal wzbudzone, ale jego typ już się nie zmieni. Od tej pory jest już jądrem dysprozu 152. Tym właśnie, które chcemy badać.
Odtąd będziemy rejestrować wysyłane z niego fotony, a w ten sposób poznamy jego stany wzbudzone.
Zdeformowane jądro nadal jeszcze się obraca. Emisja każdego kwantu gamma sprawia, że rotacja maleje skokowo.
W końcu rotacja jądra zanika. Jądro może być jeszcze trochę wzbudzone, ale emitując dalsze fotony, w końcu przejdzie do stanu podstawowego. Podobno tych obrotów jądra wokół swej osi będzie więcej niż obrotów, które wykonała Ziemia od samego początku swojego powstania. A skąd wiemy, że to jądro się obraca? Przecież tego nie można zobaczyć.
Rotujące i skokowo spowalniające jądro wysyła charakterystyczną kaskadę kwantów. Na widmie tworzą one taki regularny cykl. To te czerwone. Po analizie zdarzeń buduje się taki schemat wzbudzeń tego jądra. Z prawej strony u góry widzisz tę charakterystyczną drabinkę kwantów gamma emitowanych z rotującego jądra.
Czyli gdy dochodzimy do dołu tej kaskady, jądro nie jest już tak wydłużonym cygarem. Od tej pory przypomina już zwykłe jądro, choć trochę wzbudzone. Jak widzę, eksperymenty spektroskopii jądrowej odkryły wiele niezwykłych własności jądra.
Ciągle jednak jest wiele rzeczy, których nie wiemy. To, co już wiemy, służy nam do zbudowania jakiegoś naszego wyobrażenia. To wyobrażenie nazywamy na przykład modelem kroplowym albo modelem powłokowym. Są też i inne.
Który model jest prawdziwy?
Żaden albo każdy po trochę. Każdy opisuje zjawiska poprawnie w pewnym zakresie. Żaden jeszcze nie opisuje całości.
To oznacza, że nadal jeszcze wiemy za mało, żeby zbudować jakiś całościowy model. Poznać wszystkie tajemnice ukryte w jądrze atomowym.
Ale coraz to nowe roczniki fizyków pracują nad tym.
Od czasu, gdy Tales powiedział, że świat rządzony jest prawami przyrody, które da się poznać, weszliśmy na ścieżkę naukowego poznania świata.
Dowiedzieliśmy się o świecie ogromnie dużo. I ta wiedza przez wieki zmieniała nasze życie codzienne.
A może ktoś z Was chciałby podjąć to wyzwanie? Odkryć najgłębsze tajemnice materii. Zanurzyć się w ten fascynujący świat tajemnic przyrody. Niezwykły naukowiec Carl Sagan powiedział kiedyś: gdzieś tam coś niewiarygodnego czeka, by to poznać. I właśnie to poczucie obcowania z tajemnicą uskrzydla nas, fizyków.